Agnieszka Sierocińska, witam w naszym studio dzisiaj wyjątkowy gość, Agnieszka Oczkowska z Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego i Skansenu w Wygiełzowie. Witam Cię, Agnieszko. A temat będzie związany właśnie z tradycją, ze zwyczajami bożonarodzeniowymi, które często już niestety umarły. Nie pamiętamy o nich, pamiętamy o prezentach, a ważne, żeby też pamiętać o tym, co kiedyś było, może wrócić do niektórych tych zwyczajów i od tego chyba zaczniemy. Sporo było takich zwyczajów dawniej kultywowanych, no głównie pewnie na wsiach, ale może nie tylko, które wiązały się z, ze świętami Bożego Narodzenia, z Wigilią. Myślę, że część z nas nie tylko, że nie pamięta, ale nawet nie wie, że w ten sposób można było obchodzić. Jakie są te tradycje u krakowiaków zachodnich?
W ogóle Wigilia i Święta Bożego Narodzenia były tym czasem, kiedy w każdym zdarzeniu, w każdej czynności wykonywanej upatrowano wróżby na nadchodzący rok. I trzeba było od samego rana wstawać bardzo wcześnie, żeby przez nadchodzący rok nie zaspać już. Trzeba było się zachowywać grzecznie, zwłaszcza musiały o tym pamiętać dzieci, żeby nie dostać od rodziców klapsa, żeby później cały rok nie dostać owego klapsa. Też należało pamiętać, żeby się nie kłócić, żeby w nadchodzącym roku w domu panowała zgoda.
Czyli ta Wigilia była bardzo ważna.
Tak, tak, bo Wigilia była bardzo ważnym dniem i zresztą mówiło się, jaka Wigilia, taki cały rok. Też trzeba było pamiętać o pewnych takich wróżbach, na przykład w tym dniu niechętnie sobie coś pożyczano, żeby później w domu tego w nadchodzącym roku nie zabrakło.
No właśnie, ja pamiętam, że też od babci słyszałam, że jaka Wigilia, taki cały rok, zwłaszcza jak coś tam broiłam jako dziecko, ale też generalnie gdzieś w głowie został mi do tej pory, że jeżeli mam jakieś długi, to trzeba to zwrócić przed Wigilią, bo to już później będzie się tak przez cały rok musiało zwracać.
Tak, że będzie się miało długi w nadchodzącym roku. Też często, żeby nas pieniążki się, żeby się nas trzymały, trzeba było rano wstać, umyć się w misce z zimną wodą, z wrzuconymi właśnie tam pieniążkami.
A to musiały być jakieś chyba grosiki, nie wiem czy dzisiejsze. Dzisiaj to chyba większe trzeba wrzucać nominały, żeby to miało sens.
No nie wiem, jakby to było z banknotami, ale tak jakieś pieniążki, no i te pieniążki też, jaki był, że twardość i siłę dawały też właśnie te pieniążki po umyciu się w tej wodzie z pieniążkami.
Czytasz tyle o tych zwyczajach, stosujesz je czasem też u siebie, czy to rzeczywiście już jest tylko taka tradycja gdzieś w pamięci?
To raczej staram się nie kłócić, oddać <laughs> wszystkie długi przed Wigilią. Z tym wstawaniem to może być różnie, ale część tych zwyczajów staramy się też kontynuować. Staramy przede wszystkim takim zwyczajem, który wiele osób z nas na pewno kontynuuje, to jest to, że Wigilia jest jeszcze jednak postna.
Kupujemy często jemiołę też przed świętami Bożego Narodzenia dla ozdobienia głównie teraz domu. Czy ona rzeczywiście miała jakieś znaczenie?
Dawniej jemioły, jemiołom nie przy, wnętrza izby się nie przystrajało, ale zbierało się jemiołę, należało ją było ściąć w tym dniu, ale tak, żeby nie upadła ona na ziemię. Potem część tej jemioły wkładano do uli, co miało zapewnić urodzaj miodu na następnym rok.
W Chrzanowie myślę, że ta tradycja takich zwyczajów bożonarodzeniowych i tak jest kultywowana, choćby przez przegląd grup kolędniczych Herody, który także w tym roku szóstego stycznia już możemy zaprosić. Natomiast rzeczywiście tak było, że ci ludzie chodzili od domu do domu wtedy. Dziś to już rzadkość chyba.
Pierwszy dzień świąt nie odwiedzano się. To była naprawdę taka wielka uroczystość i ją w takim najbliższym gronie spędzano. Ale od drugiego dnia, czyli od Świętego Szczepana, po wsi zaczynały, po wsi zaczynały chodzić grupy kolędnicze. Były to wspomniane właśnie Herody, czy tam kolędnicy z gwiazdą, też kolędnicy z szopką. Czekano na tych kolędników. To było jednak coś, co miało nam też właśnie, te odwiedziny miały nam przynieść szczęście w nadchodzącym roku. No niestety teraz tych grup jest coraz mniej.
Teraz częściej chodzą dzieciaki, bo chcą <laughs> pieniążki dostać.
Pieniążki, tak. Dawniej nie tylko opłatą za tą wizytę były pieniążki, bo też otrzymywali wynagrodzenie w naturze, czyli na przykład dostawali coś do jedzenia, kawałek kiełbaski.
To chyba była fajna tradycja, bo też te kontakty międzyludzkie dzięki temu były podtrzymywane.
Oczywiście i to też, prawda, też były wróżbą, może wróżbą, ale takim częścią zalotów matrymonialnych, no bo kolędnicy to zazwyczaj byli kawalerowie i w większości przychodzili tam i bardziej się starali, gdzie była panna na wydaniu.
Czyli jak nie przyszli, to nie najlepiej świadczyło o pannach w tym domu, tak?
Tak, nie najlepiej. <laughs>
Ważne są ozdoby świąteczne. Dziś większość kupujemy w, w sklepach. Jest taki wybór ozdób na choinkę przeróżnych, że, że jest z czego wybierać. Mhm. Ale kiedyś to wszystko było w większości ręcznie robione.
Ręcznie robione i to um, czasami nawet już w adwencie zaczynano robić te ozdoby. Um, robiono tak zwane karmelki, które zawijano w, później w bibułkę, na końcach ją przycinano i robiono takie frędzelki. No oczywiście te cukierki często do końca świąt <laughs> nawet nie przetrwały.
Nie przetrwały.
Znajdował się tam w nich później jakiś buraczek albo węgielek, <laughs> zastępował cukierka w środku. Robiono ozdoby zrobione z bibułki, tak zwane jeżyki, wieszano jabłuszka, orzechy. To były właśnie te ozdoby, które dawniej były.
Ozdabiano nie tylko choinki, bo często widzimy, nawet będąc właśnie u Was w skansenie w Wygiełzowie, że wiszą ozdoby z powały, że tak powiem, zwisające.
Tak, no to najczęściej to po kolacji wigilijnej panny zasiadały i właśnie robiły takie ozdoby. To były światy, które były lepione z opłatków i najlepszym klejem, który każdy ma przy sobie, czyli lepione śliną, oraz robiono też pająki, które wieszono też u powały, które były robione ze słomek, z bibułki. No i szczęśliwy dom, gdzie pająki są. Także te pająki wisiały później cały rok.
To często takie duże ozdoby były, one nie były maleńkie.
Tak, one to miały bardzo przeróżne konstrukcje, nawet wyglądały jak żyrandole.
Właśnie takie widziałam, zastanawiałam się, co to jest, teraz już będę wiedziała. A jeżeli chodzi o stół, bo święta dla wielu z nas to także biesiady przy stole, spotkania rodzinne przy tym stole i potrawy wigilijne chyba tradycyjne są, chociaż zmieniają się w zależności tak od domu.
Potrawy wigilijne bardzo zależą od tradycji, nie tylko regionalnych, ale tradycji rodzinnych. W zależności kto jakie w, w domu przepisy sobie tam z pokolenia na pokolenie przekazuje. Taką bardzo starą potrawą, a która została zapomniana już teraz, to jest siemieniotka. Kiedyś właśnie robiono zupę z siemienia konopnego.
Moja koleżanka robi właśnie, ja byłam pierwsza raz od niej o tej zupie słyszałam, twierdziła, że to też dobrze wpływa po prostu na żołądek, tak, więc to wszystko miało gdzieś swoje uzasadnienie w, w żywieniu po prostu.
Mhm. Najważniejsze było, żeby pamiętać, że wszystkie składniki, które znalazły się na wigilijnym stole, musiały, te wszystkie potrawy, które znalazły się na wigilijnym stole, musiały zawierać wszystko to, co było zbierane z pola, z lasu, z wody, także żeby wszystkiego tego nie zabrakło nam w przyszłym roku.
Czyli generalnie rzecz biorąc różnorodność, te dwanaście potraw to rzeczywiście musiały być potrawy bardzo różnorodne.
Z tymi dwunastoma potrawami to różnie było, bo dawniej <laughs> wierzono też, że ważne jest, żeby była tych liczba potraw nieparzysta. W biedniejszych rodzinach tych potraw było około siedmiu. No, mówiono, że na pamiątkę tego, że siedem dni w tygodniu, ewentualnie dziewięć, to na pamiątkę chórów anielskich. Później właśnie pojawiło się, że jest dwanaście potraw. Tutaj symbolika jest różna, bo tłumaczy się to tych dwanaście potraw, że było dwunastu apostołów, albo że jest dwanaście miesięcy w roku.
Te potrawy u mnie w domu nawet taki zwyczaj długo był, że sobie wróżono na zasadzie na przykład w kompocie z suszu ile pestek, czy parzyście, czy nieparzyście, to taki będzie przyszły rok, czy wspólnie, czy osobno go spędzimy. Gdzieś tam słyszałam, że też połówki jabłek dopasowywano, także przy okazji temu towarzyszyła otoczka cała.
Tak, wiele wróżb było właśnie związanych Nawet ze stołem wigilijnym, ponieważ dawniej zamiast obrusu na stół wykładano słomę. I też się wróżyło, wyciągając poszczególne źdźbła słomy o życiu przyszłym, że na przykład jak była piękna, długa słomka, no to ta, to życie będzie piękne i dorodne.
Zmieniły się, myślę, częściowo zwyczaje. Tak jak mówisz, potrawy zależą pewnie od tego, jakie są tradycje rodzinne, ale jedno chyba się od lat, od wieków nie zmieniło, że te święta to przede wszystkim ma być jakaś bliskość, ma być spotkanie wspólne, bo, bo całej rodziny najlepiej.
Tak, zwłaszcza że zawsze te święta obchodzimy w gronie najbliższych, e, najbliższej tej rodziny. E, Jest to taka duża uroczystość e, i rozpoczynamy naszą Wigilię od połamania się opłatkiem.
Mamy nadzieję, że takie święta ciepłe, rodzinne będą także u Państwa, a być może zaczerpniecie jakieś pomysły, jeżeli już nie na ten, to na przyszły rok i pewne nowe potrawy czy nowe ozdoby w Państwa domach również się znajdą. Dziękuję Ci, Agnieszko, bardzo za rozmowę.
Dziękuję.